Słuchajcie, okazuje się, że jak na miejsce z zakazem latania dronami, to naliczyliśmy trzy plus nasz. Słuchajcie, tysiące ludzi, wycieczki w każdą stronę. Chodź sobie, sfilmujemy się ładnie, jak wyglądamy pięknie. Gdzie ty jesteś?
No,
No.
tu. Cudna pogoda.
Także pogoda piękna, miejsce super. Co prawda kolorów nie widać, nie wiadomo jak super, ale ludzi pełno. Na tą plażę chyba tam nie będziemy schodzić, co? Bo to
Czemu? Idziemy.
później nie damy rady pod górę tam wejść.
A.
Bo to jest kawał drogi. No zobaczymy. Na razie idziemy dalej. Szukamy kubła na kupy. <laughs> Psie oczywiście.
Psie. No.
Słuchajcie, sam język polski słychać wszędzie, ale bardzo dużo obcokrajowców. Także możecie zobaczyć, jak to wygląda. Chcesz tam schodzić?
Tak.
Ja wiedziałem, że nas to czeka, że musimy <laughs> zejść na dół. Nie chce mi się naprawdę.
Ale, ale dla mnie zrobisz wszystko, tak? Tak, bo ja nie byłam na dole jeszcze.
Do kamery. Aha. No dobrze, więc zasuwamy na dół w takim razie.
No to już.
Słuchajcie, okazuje się, że jak na miejsce z zakazem latania dronami, to naliczyliśmy trzy plus nasz. No i jeszcze helikopter nad nami krąży. Także w ogóle strefa wojny. My, można powiedzieć, lataliśmy legalnie, bo puszczaliśmy go z plaży przy odpływie. A żeby uściślić, o co chodzi, wytłumaczę Wam, jak to jest z zasadami, gdzie nie wolno latać. Cały ten teren to jest teren prywatny i właściciel sobie zażyczył, że nie wolno latać. Więc nie jest to ograniczone w aplikacji drona. Aplikacja drona zezwala na tym terenie latać, ale właściciel nie pozwala. Natomiast jak woda odchodzi, jest odpływ, to cały teren, który powstaje odsłonięty podczas odpływu, należy do królowej, a nie należy do właściciela tego landu. Więc królowa, z tego co wiadomo, nie zakazała nikomu latać dronami, a strefa powietrzna też nie należy do nikogo. Więc w momencie odpływu można sobie spokojnie stanąć na plaży, która jest jeszcze mokra, wystartować dronem um, i właściciel terenu nie ma prawa ci nic zrobić. To tyle. Nie dziękujcie. Słuchajcie, to miejsce, o tam, to jest miejsce, z którego kilka miesięcy temu, jak był szczyt e, popularności plażowej, czyli było bardzo gorąco i ludzie tu zjechali z różnych części Anglii, to jakieś półgłówki stamtąd skakały i chyba dwa helikoptery, cztery osoby musiały zabrać, czy jakoś tak. Także nie poszło im.
Wspomnij, że to było w samym yy, środku lockdownu.
W samym środku lockdownu, tak, oczywiście. Tu w ogóle nikogo nie powinno było być na plaży, a plaża była pełna i nie było nawet gdzie usiąść. I tego nie wiemy z praktyki. O proszę, następny dron ktoś właśnie puszcza. Wy go to stąd nie zobaczycie, ale następny lata. Także to jest jak wygląda jak szkolenie dla dronowców nowych, a nie zakaz latania. No cóż, tak to jest. My, jak zobaczycie na wideo, polataliśmy trochę z tyłu, żeby nie latać nad głowami ludzi, e, więc staramy się trzymać zasad bezpieczeństwa jak najbardziej, ale przy latającym helikopterze widziałem, że inne drony nawet nie zniżały lotu, więc no nie wszyscy mają łeb na karku. E, tam widać kilka statków rejsowych. Nad nimi by było fajnie polatać, ale nie wiadomo, czy uda nam się gdzieś to stanąć po drodze tak, żeby był wystarczający dystans e, do nich.
No i tyle, idziemy dalej nad jezioro Lutworth, czy jakoś tak. Także to jest tam ten sam teren prywatny, tam też nie wolno latać, ale zobaczymy, jak dojdziemy. Prawdopodobnie z tego co pamiętam, tam jakieś miejsce będzie, żeby zjeść rybkę albo jakąś sałatkę fajną. No, także do zobaczenia na górze. Teraz się trzeba wdrapać na szczyt. Słuchajcie, weszliśmy już pod górę. Przy okazji spotkaliśmy pierwszą fankę. Miła dziewczyna pyta się, czy możemy jej zrobić zdjęcie. Zrobiliśmy, jak zobaczyła nasz mikrofon i kamerkę, mówi: o, czy wy vlogujecie? Mówimy, że tak. Ja bym chciała to zobaczyć. No, ale niestety, jak powiedzieliśmy, że vlogujemy w języku polskim, to stwierdziła, że chyba nie da rady. Ale widać nas z daleka. Dobra, idziemy dalej pod górę. No słuchajcie, nie udało się. Nie schodzimy na dół, bo za daleko. Idziemy oglądać sześćset łabędzi. A dlatego, że jest ich sześćset, to pewnie zejdzie nam do wieczora. <laughs> Także wracamy koło naszego pola kampingowego. Następny jacht wpływa tam do tego.
Ojej, pięknie.
No. Także tu przyjedziemy następnym razem i zaparkujemy tam na dole, żeby nie trzeba było wchodzić tu pod górę. Wracamy. Malucha, Moli, Moli, Moli. Przyjechaliśmy z powrotem i w zeszłym tygodniu zmieniałem te światła, te obrysówki, bo stare raz świeciły, raz nie świeciły. Tam było trochę wody w środku, nie było wiadomo, co z tym zrobić, więc je po prostu wymieniłem. Nowe światełka są super. Stare były wciskane, te są, te są um, zakręcane na śrubki, więc nie powinny przeciekać, powinny być dobrze ściśnięte. Ale co się okazało? Światełka prawie takie same, a żarówki całkowicie inne. No i jeździmy bez żarówek, za to z nowymi światełkami. Teraz przyszła mi paczka żarówek i spróbujemy je tam wsadzić. Zobaczymy, czy się uda. Chwila, potrzebuję rękę, żeby to jakoś odkręcić. Nie wiem, czy tak hop siup. Jedna jest, żebym śrubek nie pogubił. Druga jest. Wiertarkę położymy na dachu. I zobaczcie, jak to wygląda.
Bardzo prosto, dwa kabelki, e, dziurki na śrubki były w tym samym miejscu, więc bardzo prosto się to wymienia. Zasilikonowałem to ładnie dookoła. Nie mam na chwilę obecną jak sprawdzić, czy to, czy to działa, bo nie chce mi się podjeżdżać vanem, żeby przypinać całą przyczepę, ale na pewno działa, sprawdzimy to jutro. A jak nie, to będziemy się bawić na następnym wyjeździe. Dobra, teraz poskręcam to. Bardzo prosto, dwie śrubki. Oczywiście czerwone do tyłu, białe do przodu. No i zaraz się zabieramy za drugą stronę, bo tam jest dokładnie ta sama sytuacja. Lampki już zamontowane, żarówki też. Także mam nadzieję, że wszystko będzie działało. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno. Tyle się nagadałem, że czerwone do tyłu, a białe do przodu, a w sumie dałem całkowicie odwrotnie. Czyli do poprawki. A chińskie tradycje prawi: sprawdź dwa razy, zanim przykręcisz. Teraz powinno być dobrze. Czerwone z tyłu, białe z przodu. Na wszelki wypadek sprawdźmy jeszcze to. Czerwone z tyłu, białe z przodu. Będziemy żyli. No. Także na chwilę obecną grill się już robi. Proszę, jak ładnie się robi. Nasza karkóweczka elegancko już też się robi. Także zaraz będzie gotowe. A później chyba złożę przedsionek, bo jest sucho, jest ładnie wysuszony. A jutro się będziemy zwijać. Musimy koło jedenastej zwolnić miejsce, ale możemy przestawić przyczepę tutaj przy wyjściu zaraz i pojechać sobie jeszcze pozwiedzać i później ją odebrać. Także tak zrobimy, ale że nie daj Boże jakby padało w nocy albo mokro jakby było, to żeby nie chować mokrego przedsionka, zaraz go schowam. I to by było na tyle. I do zobaczenia jutro.